Siema, z tej strony Eleven, a to ponownie Five Nights at Freddy's cztery. Jedziemy z czwartą nocą, mam nadzieję, że nie dostanę znowu takiego jumpscare'a na ryj bez powodu, jak ostatnim razem, jak dostajemy cały czas wszyscy, którzy to nagrywają, którzy w to grają. Wszyscy narzekają, że to ma takie błędy z tym oddychaniem całym. Okej. Ej, nie pominęło mi dwóch godzin, co? Ej, miałem za... Czyli mam tylko... Mam tylko jedno podejście na to, żeby przejść noc z dwiema godzinami, tak? Ej, to z Plushtrapem jest bardzo chamskie. Ja, ja miałem nadzieję, że to się zapisze, że będą dwie godziny. Aha, tam jeszcze nic nie przyszło. Dobra. Ale chamstwo. Uciekać. Coś cały czas gdzieś biega. Nie wiem, nie wiem, co te odgłosy oznaczają, ale się ich nauczę dopiero. Wszystkie odgłosy biegania tutaj to są odgłosy biegania tak jak miał Lisiasty w pierwszej części. Nic więcej. Tylko niektóre trochę spowolnione i tak dalej. To cały czas jest ten sam dźwięk, to jest tylko moje wrażenie. Słyszałem. Słyszałem cię, Bonnie! Doskonale cię słyszałem. O, zaryzykowałem, bo nie byłem pewien. Tam nie mam po co iść, bo tu nic nie ma jeszcze. Nie chciałem tego klikać. Akurat. Chica jest w kuchni. Fajnie, że teraz słychać Chikę w kuchni. Dobrze, że są te dźwięki. To jest bardzo pomocne, więc... No, znaczy wolę i tak sprawdzić, bo nie wiem, co tu może przyjść jeszcze. Ale mimo wszystko wiem, że Chica jest dość dalej. Nie, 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 nie! Już miałem zaświecić. Już miałem zaświecić. Aaaa! Przecież go wygoniłem, gnoja! To skurwiel wredny. No cześć.
To jest cholernie chamskie, że wygrałem to z tym całym plusztrapem i dalej, mimo wszystko... Może jak coś jest przed tymi drzwiami, ja muszę to dłużej przytrzymać jednak, niż mi się wydawało. Może jednak to musi tam dłużej jakoś pobyć. Ha? To jest bardzo prawdopodobne. Chica jest tam gdzieś, okej. Muszę się jakoś tych dźwięków wyuczyć. Tylko jak? Ten dźwięk radia, co to jest? Co on oznacza? Coś tam szło z prawej. Aha! Ja pierdolę! Nie dam temu spokoju. Nie dam. To jest o tyle gorsze w tej części, że w tej części za każdym razem jumpscare jest tak samo straszny jak za pierwszym razem. Za każdym razem. Nie wiesz, czy przyjdzie, czy nie. Gówno wiesz. Coś tam się ruszało, wolę zamknąć. Spodziewałem się tego, kurwa, no bo jak żeby inaczej. Bonnie, czy my kurwa możemy się dogadać, ty chuju? Już nie wiem, czy to, co, to bieganie całe, czy to jest coś, co jest za mną, czy coś. Po prostu nie wiem. Cała gra się opiera na dźwiękach, głównie. Okej. Ja się już odruchowo zasłaniam przed tym. Coś tam przebiegało, tylko nie wiem gdzie. Nie, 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 nie. Starczy? Starczy, starczyło, okej, dobra. Starczyło, sprawdzę jeszcze tutaj Bonniego. Dobrze, teraz z tyłu. Fredzie, małe śledzie. Pewnie jak was się zbierze za dużo, to przywołacie tatuśka, tak? Big Papa Freddy. O, gówno. Słyszałem, ale dopiero zaczynał oddychać, kurwa, no to jak miałem to zrobić?
Nerwy sobie popsuję przy tej grze. To teraz praktycznie to można robić z tej gry speedruny. Jeżeli się przechodzi całą grę od początku do końca, to można z tym, z tym Plushtrapem naprawdę speedruny robić. Wyskoczy mi. Nie, okej. Nie, to nie. Kuźwa. Sram. Normalnie sram. Jak to działa? Jak to... Jak to rozgryźć? Jakie są te dźwięki, które powodują, że ktoś tam jest w końcu? Tu jest dużo dźwięków biegania i to mnie dezorientuje trochę. Było coś. Okej? Te szepty potrafią być naprawdę ciche. Okej. Uciekać. Co to za zgromadzenie? No. Uciekaj, Bonnie! Chica jest w kuchni, zaufam temu. Aaaa. Nie, nie było coś, było coś. To jest kurewsko ciche. Okej. Ja muszę słyszeć chyba, jak to odchodzi. Jest, było. I to był dźwięk tego, jak odchodzi. Okej, już, to, już coś rozgryzłem, już coś wiem więcej. O nie! Nie wołałeś mi papy Fredzia! Nie wołać mi. Coś tam biega. Coś tam cały czas biega. Nie, nie, tam coś w kuchni grzechocze, definitywnie, więc...
Jezu, co to są za śmiechy? W jakiej ty okolicy mieszkasz, dzieciaku? Ogólnie, jak tak sobie posiedziałem i pomyślałem nad tym, co, co tutaj nagrywałem, co zobaczyłem w tej grze, to mam wrażenie, że to jest dziecko, które ma po prostu jakieś koszmary związane z tą pizzerią i tak dalej. Możliwe, że... Mam takie wrażenie, że to może być dziecko jakieś, nie wiem, które może jest w jakiejś śpiączce, śpiączce czy coś. Że to może być ta ofiara tego ugryzienia w płat czołowy czy coś takiego, ale podobno to jest w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, więc to jest chyba za wcześnie. Więc to raczej nie jest to. Różne, różne jakieś teorie miałem. Daria zresztą też coś tam wspominała, że że miała wrażenie, że to może być Purple Guy, ten gościu, którym jesteśmy. Ma wszystko fioletowo na pokoju i dodatkowo widać, że te wszystkie całe animatrony wyrządziły mu jakąś krzywdę, co by sugerowało, co by właściwie, no i dzieci też, co by faktycznie wyjaśniało to, że potem jest taki dla nich wszystkich debil, że zabija te dzieci i, i niszczy animatrony potem w Five Nights at Freddy's trójce, tak? To by się trzymało kupy. Nie, nie, kurwa, nie dam ci tego spierdolić. Więc naprawdę mam wrażenie, głównie przez Darię właśnie, że to jest ten Purple Guy cały. Foxy do mnie przybiegł, fajnie. Uwaga, będzie jumpscare! A może jednak nie, okej. Dobra. Jest w miarę okej. Okay. Spokojnie. Spokojnie. Idź, Chica, idź, Chica, idź. Proszę, dajcie mi to przejść. W końcu dajcie mi to przejść. O, się zebrało zgromadzenie. Za blisko byliście wszyscy. Spierdzielać. Cofaj się. Cofaj się. Nie! To jest dźwięk tego, jak odchodzi chyba, tak? Tak, to jest dźwięk tego, jak odchodzi. Chica jest w kuchni. Jest piąta. Jest piąta, proszę. Nie chcę tego znowu przechodzić jeszcze raz. I tak jeszcze jest przede mną dużo do przejścia. Bo wiem, że w tej grze jest noc szósta i prawdopodobnie noc siódma. Nie!
Mm. Yes! O tak, kurde! Yes, super. Został jeden dzień do imprezy. Okej. O co chodzi w tej całej imprezie? Czemu mi podajesz picie? Dziękuję. Bardzo dziękuję. Okej, dobra. Proszę, wypuść mnie. Ach, kto go gdzieś tam trzyma? Zaraz. Czy to nie jest... Czyż to jest ten cały... To jest jakiś ten y, pokój z częściami do tych animatronów, tylko że to jest w tym całym Fredbear's Family Diner, tak? To jest ta pierwsza pizzeria, która była. Proszę, błagam, krzyczy, Jezu. Tu jest maska tego Spring Bonniego, tu jest Fredbear. I jakieś dziwne rzeczy tutaj sobie jeszcze. Dobra. Mm. Prawdopodobnie tak spierdzielę, więc nie wiem, czy to mi dużo da, ale spróbujemy. Prawdopodobnie jeszcze dostanę jumpscare'a od tego gnojca. Aha, <laughs> co tam u ciebie? A! Zaraz mi czas minie, bo tu jest jeszcze mniej czasu na to wszystko. Kurde. No szybko! Szybko, szybko. Nie zdążyłem, nieważne. I tak by mi to nic nie dało, bo i tak pewnie mi nie przyszedł za pierwszym razem nocy piątej, więc będę musiał im tak powtarzać. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Wolę sobie to porcjować na takie odcinki, bo boję się... Ta gra ma duże problemy sama ze sobą, z, z pełnym ekranem i tak dalej i boję się, że ona się może źle nagrać. Przez to musiałbym powtarzać kilka nocy naraz, a tego nie chcę. Więc chwilowo to by było na tyle, została nam piąta noc, dowiemy się, jakie jest zakończenie tej historii, o co w tym chodzi prawdopodobnie. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa! Nie idźcie do mnie, nie idźcie do mnie, nie idźcie do mnie! Nie idźcie do mnie.